Znowu na moim kanale. Postanowiłem dzisiaj zrobić dla Was yy, zapiekankę. Jest to z ziemniakami, będzie z, z dodatkiem yy, gruszki. Proszę bardzo. Będziecie mogli sobie spróbować. Myślę, że na końcu pokażę Wam o jakie produkty i samemu będziecie mogli je zrobić. Też pamiętajcie o subskrypcji, o łapkę w górę i o dzwoneczku. Czym nas więcej, tym lepiej. Bo mi też o to chodzi, żebyście mogli oglądać, jak ja to robię i doceniać za to, co wychodzi. Ostatnio robiłem ciastka owsiane, robiłem babkę i robiłem taki i robiłem y, y, polędwiczki z ogórkiem. Bardzo ludziom dobrze smakowało. Także no dzięki, dzięki, żeście byli, oglądaliście mój, mój kanał i dalej zapraszam Was. Także zapraszam na moją zapiekankę teraz. I pamiętajcie, spróbujcie sobie w domu ją zrobić. Na, na razie. Hej, hej! Do mojej zapiekanki będziemy potrzebować grzyby, które są już zrobione, ale będziemy je smażyć. Do tego kukurydza, już marchewka pokrojona, plasterki, papryka, którą musimy usmażyć. Do tego cebula pójdzie, będzie też smażona, zblanszowana troszeczkę. Ż- y, no, no. Szparagi, która pójdzie też do splanszowania, pokrojone troszeczkę w tym. Ziemniaki w plastry, ale już są gotowe, później pokażę wam, jak się układa. I to jest to właśnie to, ten dodatek, to są gruszki, które później będziemy układać na właśnie pojemniku. Ser żółty, szynka i czosnek. Ja czosnku daję dużo, dlatego że lubię czosnek i akurat do tej cebuli jak sam raz znalazł. No to zapraszam. No, tutaj dodaliśmy już masło, które właśnie musimy roztopić. Zaraz dodamy nasze produkty. Do tego szparagi, zaraz dodamy grzyby i czosnek.
Zaraz wszystko dodamy. O właśnie, teraz widzicie, że się smaży czosnek. Ja już za ten czas pokroję w plastry, ale zaraz dodamy do tego. Właśnie, wrzucamy nasz czosnek, cebulkę. Zaraz dodamy nasze jeszcze inne. Musimy troszeczkę zblanszować. To będzie dosyć duża zapiekanka, także tym się nie przejmujcie, że <clears throat> szparagi. Troszeczkę nam się to musi usmażyć. Można troszeczkę podać soli, troszkę pieprzu, na taką ostrość.
O właśnie. Widzicie, że aż tak dużo jeszcze nie było, co nie? Ja dałem tu półtorej główki cebuli. Do tego szparagi, pół, tak z połowę pęczka szparagi. Zależy jak to woli. Mówię, to wszystko jest wasza inwencja, jaką wy proponujecie. Tak? No i nasze, tak jak mówię, widzicie, wcześniej już pokrojone. O. I teraz tylko zblanszuję, żeby nasze, o, jeszcze grzyby. A zdradzę wam, te grzyby, które wrzuciłem teraz, to są z Gór Sowich. Przywieziłem je z Walimia dokładnie. Teraz zobaczymy, co jeszcze możemy dodać. Powiem, niektórzy mówią na bogato. No to na bogato. To teraz spróbujemy. Jak coś bym dodał. Wiecie co? Dodam łyżeczkę miodu. O, dwie łyżeczki miodu.
Miałem tego nie dodawać, ale damy troszeczkę miodu. Jeszcze troszkę musimy. No i zaczynamy. Najpierw zaczynamy od kartofli. To jest nasz jedyny składnik, który trzeba spód wyłożyć. Dokładnie. Szczelnie, o. Dokładnie. O. Do tego. Teraz naszą patelnię, które warzywka robiliśmy. Z tym całym właśnie sosem. Nie, za mało, trzeba dołożyć. O. Te warstwy muszą być, bo bez tego to nie ten. I układamy plastry szynki. Jak ktoś woli, może je przekroić. Nie muszą być specjalnie. Ja mówię, ja to robię tak, jak to mówią niektórzy, na bogato. O. Teraz dajemy gruszkę.
Teraz podajemy ser. Mm. A może inaczej. Damy nam ziemniaczki. O. Włożymy nasze ziemniaki. O, właśnie o to mi chodziło. No i teraz damy <clears throat> na ser, który się roztopi na samą górę. O, właśnie. Włączamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i będziemy go wkładać na takie dwadzieścia minut do piętnastu minut. Zanim jeszcze możemy dodać troszeczkę śmietany osiemnastki. Ona trochę się nam tutaj, ale mówię, tak na dwadzieścia minut. A później wam jeszcze pokażę, co jeszcze możemy zrobić. Dobra? No to na razie. No, tak jak widzicie, teraz wkładamy do piekarnika, tak jak mówiłem, na piętnaście dwadzieścia minut do stu osiemdziesięciu stopni. A tutaj w międzyczasie zrobiliśmy sobie taki sos do właśnie do naszej lasagne, zapiekanki raczej, przepraszam, bo się pomyliłem znowu, do naszej kochanej zapiekanki i będziecie mogli sobie Do naszej zapiekanki dodajemy do tego sosu śmietanę, trzy łyżeczki. A jak ktoś lubi jeszcze na słodko, to dodamy taką łyżeczkę miodu. Teraz sobie ją wymieszamy. Teraz wyłączymy piekarnik. Po dwudziestu minutach pieczenia. Zobaczymy, jak nasza zapiekanka będzie wyglądać. Weźmiemy matki i o, zobaczcie. Ops. O. No i teraz zaczynają się nasze kochane. Tylko teraz pytań z tej strony utniemy. Myślę, że z tej. O! Zobaczcie. To sobie odstawimy.
I oto gotowa nasza zapiekanka. Do tego właśnie dodajemy słodko-koperkowy, pietruszkowy sos. Jak kto woli, może dać dużo, mało. No i sosami zobaczcie. Zapiekanka z gruszkami. Z gruszkami, z produktami. Bardzo dobre. Mi smakuje, mam nadzieję, że też posmakuje. Hej, dzięki Wam, żeście byli. Widzieliście, jak ja to robiłem, tę zapiekankę. Myślę, że Wam się też posmakuje. Będziecie mogli samemu zrobić w domu. Jeszcze jakieś inne produkty dodać. Po prostu polubiłem tą zapiekankę. Mi smakuje, wam też myślę, że posmakuje. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górze i też pamiętajcie o dzwoneczku. Zapraszam Was następną za dwa tygodnie w środę. Myślę, że coś jeszcze ugotujemy, ewentualnie coś zrobimy fajnego, może coś opowiem o wycieczkach jeszcze dalej. Także zapraszam Was na mój kanał Tomasz Matowiczuk. Do następnego.